Help, I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way.
Thousand miles and poles apart, where worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you never have my heart. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall.
Dzisiaj w Centrum Kultury koncert laureatów imprezy pod tytułem Młodzi Zdolni. Jesteś laureatką tej imprezy, czy z jakiego tytułu tutaj się w ogóle pojawiasz? Śpiewasz?
Śpiewam.
Od dawna?
Od zawsze.
To zawsze kiedy się zaczęło?
Jak miałam pięć lat.
To jest jakiś pomysł na przyszłość, na siebie samą?
Mam nadzieję, że tak.
Co z konkurencją? Boisz się jej?
Nie. Zdecydowanie nie.
Ona istnieje przynajmniej przy tej imprezie?
Przy tej myślę, że nie.
Już leżą.
Tak.
Na łopatkach.
Dokładnie.
Dokopiesz im.
Tak.
To powodzenia.
Dziękuję.
A łzy popłyną cichutko, bo pragnę ciebie zatrzymać, jak czas zaklęty magicznie, gdy złocistej kropli bursztynu. Uczeszę ciebie na pamięć, leniwymi palcami rozpaczliwie na pamięć, szeroko zamkniętymi oczami. Chwytał za dłonie od nowa, całego zdanie po zdaniu.
Nie uciekaj od miejsc najpiękniejszych w nim wież, które zawsze są gdzieś obok. Zachłanna jest ta gwiazda, dla której budzisz radość i liczy się wciąż pewność.
Tak już ze mną jest, że gdy idę gdzieś, słyszę co godzinę: hej, słodka jesteś, wiesz. Od gimnazjum już co krok zawsze czuję ludzki wzrok chłopców, dziewczyn, to nie moja wina. Rzuć na luz i nie złość się już, jestem twoja, nie zapominaj. Więc mnie weź Łopat, tak jak stworzono mnie, by był w tym jakiś sens. Weź mnie całą wcale, weź mnie całą lub wcale.
Przed nami Tomek, uczestnik festiwalu Talentów Młodzi Zdolni. W ubiegłym tygodniu na konkursie w Z S P otrzymałeś nagrodę specjalną sponsorów. Jak się z tym czujesz?
Czuję, czułem się zaskoczony, nadal czuję się zaskoczony, zdecydowanie nie spodziewałem się. Uważam, że byli ludzie, którzy bardziej zasługiwali na tę nagrodę, no ale tak postanowiło jury, więc nie ma co się z nimi kłócić.
Jako jedyny grałeś na gitarze.
No tak, to jest plus i zarazem minus, bo nie miałem, tak można powiedzieć, żadnej konkurencji w swojej kategorii, no ale jakoś to było. Chciałbym kiedykolwiek wiązać jakieś swoje życie i może zawodowe i prywatne na pewno z gitarą. Nie jest tylko takim, no kiedy nie, nie mam co robić, to gram na gitarze. Zdecydowanie gitara pozwala wyrażać siebie, emocje, wszystko. Nie jestem osobą, która dużo mówi, nie lubię za-, na ogół rozmawiać z ludźmi, zdecydowanie bardziej wolę grać przed ludźmi, przed kimkolwiek, nawet przed samym sobą. No, jest to jakiś sposób na wyrażenie siebie dla mnie.
'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning.
Jadzia Łoś, jak ci się prowadzi taki, taką imprezę?
No myślę, że bardzo dobrze. Czuję się w tym doskonale, że tak powiem. I to jest coś, w czym się odnajduję. No i zapowiadać takie osoby, jak wystąpiły na, na, na scenie, to sama przyjemność.
Miałaś partnera podczas konkursu przeglądowego w Z S P tydzień temu. Dzisiaj też będziesz miała?
Tak, dzisiaj też Maciek będzie ze mną. Oprócz tego Maciek również występuje w duecie razem z Klaudią, śpiewa, więc jest e, i prowadzącym, i biorącym udział w konkursie.
Ciebie nie ciągnie do tego, żeby wyjść na scenę w innym charakterze?
Nie, nie, raczej nie. To mi wystarcza.
Twoi rówieśnicy, bo chyba będziesz dobrą osobą do tego, żeby nam zdradzić te tajemnice, czują się w tym jak ryba w wodzie?
Zdecydowanie. No zresztą widzieliśmy na piątkowym koncercie i myślę, że dzisiaj również zobaczymy.
Jak sama, jak sama oceniasz ich jako, jako wykonawców, jako, nie jako twoich kolegów, tylko właśnie jako wykonawców?
No myślę, że to są profesjonaliści. To już nie jest jakaś tam amatorska, e, amatorski koncert, tylko to już jest profesjonalne naprawdę występy.
Dobrze wiem, nigdy nie było to takiego jak ty.
Na ziemi jest o niebo lepiej i każdy cud zwykły jest, codziennie zdarza się. Na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, że życie jest.
Since I've come home when my life's been a mess and I need searching care and the way you like to dress. Won't you come over? Stop making a fool of me. Why don't you come over, Valerie?
But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now suddenly I know why. Your heart is unattainable. Even through God's snow, you still get mine.
Małgośka tańczy, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi.
Patrycja Relisko, czyli brawurowa Małgośka, bo właśnie Małgośkę Maryli Rodowicz wykonałaś podczas przeglądu konkursowego Festiwalu Talentów. Było fajnie? Było czadowo?
Było super.
I tylko tyle?
Nie no, nie wiem, co mam powiedzieć. No, było świetnie, super zabawa, świetni ludzie, a że jeszcze było tyle osób, które śpiewały, to w ogóle poziom był niezły, ale myślę, że jednak byłam lepsza. <laughs> Fajnie, no bo z jednej strony konkurencja była mega duża, ale było to jajo, nie?
A suknia tej młodej uszyta jest z moich snów. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżąska, on nie jest
Skąd ta Małgośka się do ciebie przypamiętała? Bo to jest takie, no, trąci myszką ta Maryla Rodowicz.
Uważam, że jest fajna, właśnie ma takiego kopniaka jakby, nie? Umie zachęcić ludzi do tego, że jej słuchali i myślę, że ta piosenka w ogóle oddaje moją pozytywną energię dla publiczności.
Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz, ci wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już, wiem.
Oni grali, oni śpiewali, a ty zakasowałeś ich czym?
No tańczyłem.
Po prostu tańczył. Co zatańczyłeś i co tak ujęło jury oraz publiczność tego festiwalu?
Nie, no po prostu się uczyłem tam dwa lata może. Po prostu, po prostu jestem samoukiem, tak? Po prostu się, no po prostu, po prostu mam to coś.
A co tańczysz? Co preferujesz?
Yy, popping. Takie, no takie po prostu, takie po prostu ruchy robota.
Czy tego rodzaju konkurs to pierwsze zawody, można powiedzieć, tego rodzaju w twoim życiorysie?
Nie, drugi już, bo byłem już, bo już byłem właśnie w zeszłym roku, ale coś mi się nie udało, nic nie dostałem wyróżnienia, ale teraz jakoś się udało, lepiej poszło.
Próbujesz także, albo masz taki plan, żeby poza Białogardem zaprezentować się?
Tak.
Gdzie to będzie?
No, będę chciał wystartować w Mam Talent za dwa lata.
Please stop.